Przez tereny zalewowe nie należy koniecznie rozumieć na potrzeby tej audycji terenów między brzegiem rzeki, który widzicie dzisiaj, a wałem przeciwpowodziowym. Przecież te wały mogą pęknąć i rozlanie się rzeki na bardzo, bardzo szerokie przestrzenie może nastąpić. Wały mogą również się przelać. Widzimy to w obecnej sytuacji, która jest naprawdę nieszczęściem mieszkańców tamtych terenów. Można powiedzieć, trochę pech mieszkać w miejscu, gdzie w ciągu ostatnich niecałych trzydziestu lat, trochę ponad dwudziestu pięciu, występuje druga ogromna powódź. Ale czy tak naprawdę jest to nagle zwiększenie częstotliwości zjawisk powodziowych i czy to są takie naprawdę ogromne powodzie dlatego, że klimat nam się zmienia? Zacznijmy od tego, że powodzie występują z dwóch głównych powodów. Po pierwsze nagłych, ogromnych opadów, a po drugie z powodu ogromnych roztopów i na przykład powstających na rzekach później zatorów lodowych, które spiętrzają tę wodę i w ogóle następuje ogromne wezbranie. Czy jednak teraz mamy największe powodzie, największe stany wód? No i spójrzmy się na przykład na dane historyczne dla Warszawy. Leży odlegle od tego terenu obecnie zalewanego, ale tutaj również występują powodzie i powiedzmy sobie, to Warszawa jest o tyle dobrym wskaźnikiem, że jest nieuzależniona od tych nagłych wezbrań tak zwanych powodzi błyskawicznych. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym podkreślam, czyli ponad dwieście lat temu zaczęto regularne pomiary stanów wody na Wiśle. No i najwyższy poziom do tej pory zanotowany na Wiśle w Warszawie wystąpił w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku, wynosił osiemset sześćdziesiąt trzy centymetry. Drugie najwyższe wezbranie osiemset osiem centymetrów w tysiąc osiemset trzynastym. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym osiemset centymetrów miało trzecie najwyższe, a wielkie i ogromne wezbranie w dwudziestym pierwszym wieku w dwa tysiące dziesiątym roku osiągnęło poziom siedemset siedemdziesiąt dziewięć centymetrów. Przynajmniej tak podają źródła i wtedy był paraliż części miasta, zamknięta komunikacja, na przykład poprzez wały, wał miedzeszyński. Tak było. No i teraz spójrzmy się na to. Tak naprawdę najwięcej powodzi było w dziewiętnastym wieku, nie w dwudziestym i no dwudziesty pierwszy jeszcze dopiero się zaczął, można powiedzieć. Natomiast też trzeba powiedzieć, że zdecydowana większość powodzi w Warszawie to były powodzie opadowe, a te roztopowe no to były Notowane głównie w dziewiętnastym wieku, no i tam w dwudziestym, tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym i w dwa tysiące piątym, chociaż ten poziom był, tak powiedziałbym, lekko dotykający stanu alarmowego. Powódź tysiąclecia, która, można powiedzieć, mocno dotknęła Wrocław i Dolny Śląsk i w ogóle te rejony południowego zachodu Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, tutaj akurat niespecjalnie się odznaczyła. Niemniej jednak trzeba pamiętać, że na przykład wielkie straty odnotowane w dziewięćdziesiątym siódmym roku we Wrocławiu. To był klip, czyli fragment filmu. Jeżeli chcesz zobaczyć całość audycji, link w opisie i lub w przypiętym komentarzu.